Siema kochani, witam Was niezwykle serdecznie. Sebastian Wach się kłania na gryfnym kanale, w gryfnym transie. Majóweczka, piękna pogoda. O Rank One dzisiaj będzie. Mam nadzieję, że sobie grillujecie, piwkujecie. Oczywiście od 18 roku życia można alkohol spożywać. Dlaczego Rank One? Bo to jest też historia, legenda, tradycja muzyki trance. Benno, Pieto spotkali się na imprezie. Jeden tak naprawdę potrafił w DJ-owanie, miał własne studio muzyczne, tworzył, drugi z muzyką nie miał nic wspólnego, a jednak połączyła ich przyjaźń, pasja do muzyki i nazwali się tak dla beki, tak dla śmiechu Rank One. Pierwsze miejsce, pierwsza pozycja i co okazało się, że mieli rację i ten projekt Rank One był strzałem w dziesiątkę. Rank One, Sebastian Wach, zaczynamy, będzie się działo. Zbieg okoliczności sprawił, że Piet i Benno rozpoczęli wspólną współpracę. W 1998 roku po wielu sukcesach, używając jednak różnych pseudonimów, postanowili zmienić swój artystyczny przydomek na Rank One, co po polsku znaczy pierwsze miejsce, pierwsza pozycja. Był to swojego rodzaju żart i marzenie, że kiedyś uda im się osiągnąć szczyt list. Jednak marzenie stało się faktem, kiedy to Airwave osiągnęło pierwsze miejsce na listach przebojów. Ich kolejnym dużym sukcesem było wydanie remiksu Superstring, który odbił się szerokim echem na rynku muzycznym. Ich następny singiel Such Is Life był w 2001 roku hymnem Sensation. No oczywiście jest tak, że jeden z nich jeździ po świecie, koncertuje, drugi z nich tworzy, potem siadają, potem analizują, rozmawiają, co tutaj zrobić, co zmienić, jaką nutkę wypuścić. Oczywiście też pamiętamy, że jeden z nich grał wraz z Arminem van Buurenem jako Gaia i był to Benno. Benno i Armin van Buuren tworzyli Gaję, fantastyczne, fenomenalne dźwięki. Mam tutaj w tym swoim, powiedziałbym, katalogu płyt właśnie tą ostatnią płytę Gai, którą też Wam pokazywałem. Ale to jest świetne, że Gaia tworzy muzykę trance od samego początku, podobnie jak Rank One. To jest taka legendarny duet, który do dnia dzisiejszego jest niezwykle szanowany także w Polsce.
bo chociażby w 2009 roku wymyślili hymn Sunrise'u. Dokładnie tak, tego Sunrise'u, który w Polsce nazywany jest festiwalem Number One, no ale jest Audio River i nie wiem, jakie macie zdania, czy Audio River rośnie bardziej i szybciej, czy jednak Sunrise to Sunrise i zachód słońca gdzieś tam właśnie w Kołobrzegu na Podczelu. Komentujcie. Singiel Such Is Life ukazał się w lipcu i z zawrotną prędkością dotarł na szczyty list przebojów. Na albumie na przykład Symsonic, Piet i Benno pokazują swój różnorodny styl. Dlatego też nie jest to album wyłącznie na parkiety, ale także do słuchania w domowym zaciszu. Oczywiście nie ustępują prace nad kolejnymi singlami. Rank One ma bardzo napięty grafik. W weekendy Piet podróżuje po całym świecie, grając sety Rank One, a w tym samym czasie Benno zostaje w studio i tworzy nowe dźwięki. Na większości wywiadów z ich udziałem są raczej niechętni do wgłębiania się w detale i w szczegóły. Pozwalają, aby to muzyka mówiła za nich, a sami o sobie mówią, że są zwykłymi gośćmi. Jednak mimo tej skromności nie należy zapominać o ich wielkim muzycznym talencie. No i szanowni, czas oczywiście na wielką piątkę, moją piątkę, jeśli chodzi o tych wielkich artystów. Sympho, miejsce piąte, to był hymn Sunrise'u 2009, pamiętacie? Miejsce czwarte, Awakening, to jest też naprawdę genialna nutka, świetnie wchodzi, świetne przyspieszenie, świetny rytm, który oczywiście skomponowali Benno i Pieto. Miejsce trzecie, The Great Escape, miejsce drugie, There Be Light Led i Super String, miejsce pierwsze. Nie mogło być inaczej, to jest klasyk, to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. To jest moja piątka, jeśli chodzi o wielkich artystów Rank One. Piszcie o waszych przemyśleniach, o waszych doświadczeniach właśnie z muzyką Rank One. To był taki szybki majówkowy odcinek o Rank One. Oczywiście opowiedziałem o tych swoich pięciu typach muzycznych, jeśli chodzi o tę dwójkę przyjaciół, ale też oczywiście zdarzyło się, że w dwóch koncertowali. Jakie są wasze typy? Co wam się podoba? Czy właśnie to, że tworzą muzykę trance, że są zakochani cały czas w tym jednym gatunku muzycznym? Co sądzicie o Rank One? Piszcie, komentujcie. No i też oczywiście w komentarzach wpisujcie, kogo mam nagrać jako następnego. To miał być taki, powiedziałbym, imprezowy, piwkowy odcinek, szybciutki odcinek do szybkiego obejrzenia, bo oczywiście w majówkę nie ma czasu na to, żeby siadać przed kompem i oglądać kanały, ale z góry Wam dziękuję, że oglądacie. Subskrybujcie, zapraszajcie znajomych. Sebastian Wach, kłaniam się. Dobrej majówki, cześć!